Dyzio ma życie. Położył się Dyzio na łące. Przyglądał się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie jak leżę na tej murawie świeżej, wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł.
Jan Brzechwa, Na wyspach Bergamutach. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma.
Czesław Miłosz, Na dzień dobry. Czasem wiatr zdmuchnie smutek przelotny, ciepłym tchnieniem znów dłonie ogrzeje i przegoni wszystkie kłopoty, więc dziękuję wiatrowi, że wieje. Czasem deszcz o szyby zadzwoni, mokra trawa kroplami lśni. Łzami łatwiej tęsknotę zasłonić, więc dziękuję deszczowi za łzy. Czasem słońce w gonitwie do lata znowu ogród barwami roznieci, pozapala iskry na kwiatach, więc dziękuję słońcu, że świeci. No a czasem się do mnie uśmiechniesz, znikną smutki szaro-niebieskie. Stoisz w progu i słońce masz w oczach, więc dziękuję ci za to, że jesteś.
Kazimierz Przerwa-Tetmajer, Ironia. Na każdym miejscu i o każdej dobie byłam i będę przy tobie, każdą myśl twoją, każdą chęć twą truję. Każdy twój poryw, każdy czyn twój psuję. Jestem twą klątwą, twą klęską żywota. I nic cię nigdy nie wyrwie z mej ręki. Niczym jest strata, ucisk i zgryzota wobec straszliwej mej męki.
Cokolwiek czujesz, czegokolwiek żądasz, wszędzie twarz moją oglądasz. Miłość, braterstwo, poświęcenie, wiara, szlachetne męstwo i czysta ofiara, wszystko, co duszy zowie się wzniosłością, ja moim strasznym naznaczam ci piętnem. I co ci miało zdawać się pięknością, staje się brzydkiem i wstrętnem. W własnej istocie Twej od urodzenia źródło mojego istnienia. Bez żadnej winy, ni za jaką karą stałeś się moim łupem i ofiarą. Niewinnie cierpisz z tajemniczej woli, z woli, co rządzi losami człowieka. Wiesz, że cię z rąk mych śmierć kiedyś wyzwoli, lecz nie wiesz, co za nią czeka. Tak nawet z twojej godziny śmiertelnej mój śmiech wyziera piekielny. Jak zwierzę węża czarowane wzrokiem, nie możesz skryć się przed moim widokiem. Na duszy twojej leżę ciężkim głazem, jak sztylet szpon mój w sercu ciebie boli. Bezskrzydłym ptakiem i skrzydlatym płazem z mojej nazywasz się woli. I sam dla siebie jesteś pośmiewiskiem, losów już będąc igrzyskiem. Najsroższą męką, jaka cię nawiedza, jest twa świadomość, twoja samowiedza. Znasz się, znasz los twój i wiesz, że bez winy cierpisz z przekleństwa swego przeznaczenia. Jestem przy tobie od pierwszej godziny twego ziemskiego istnienia.